Dzień dobry Państwu, a w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak czyścimy taką troszkę zamszałą kostkę, tak to nazwę. Tutaj ona jeszcze tego porostu ma dość mało, natomiast w tamtej części przy garażu i tamten wjazd no jest dość mocno porośnięty. Talerz przygotowany. Ja wiem, jest tego może 300 metrów, może 250. Zmierzymy na samym końcu, odmierzymy dokładnie, przeliczymy. No i tutaj, jak widać, troszkę tego mchu jest. Zakładamy, że dzisiaj to skończymy. Taki przynajmniej mamy plan. Tu jest taki kawałeczek. No i tu jest troszkę przed bramą. No i taki zjazd do bramy. Pan już się przebiera.
No i tamtą część kostki brukowej mamy skończoną, wyczyszczoną, spłukaną. Zaczynamy robić tą część. Jest troszeczkę mchu. I będziemy się kierowali w stronę ulicy. Jakieś spadki powinny tutaj być. Główny spadek tutaj jednak biegnie w stronę tych tuj. Kilkanaście lat temu pewnie, jak one były małe albo ich wcale nie było, to ta kostka była zapewne wyżej względem tutaj ziemia. Zobaczcie, teraz praktycznie jest na równo. A dwa, tutaj jest taka drewniana palisada, nie wiem, czy to widać, jest taka drewniana palisada i będzie problem, żeby ta woda tędy mogła swobodnie odpływać. Ale jakoś sobie poradzimy, myślę. Tutaj później pójdziemy w stronę tego zjazdu do garażu. A na sam koniec sobie zostawimy na deser tą część tutaj. I ta część chyba biegnie w stronę trawnika.
No i jest problem tutaj z wodą. Będę musiał jechać po odkurzacz. A zdecydowanie lepiej sprawdziłby się w tym wypadku odmulacz. Taki jak pokazywał Jarek na kanale Machineria. Ale teraz znalazłem gdzieś na Allegro odmulacz chyba z metalu. Także powinien troszeczkę dłużej posłużyć. Pewnie go też przerobię z czasem. Zobaczymy. Ale tutaj ta woda nam zalega i on by się jednak sprawdził super. No cóż, na tej robocie go nie wyczaruję. Mam nadzieję, że już na następnej będę miał możliwość użycia i przetestowania. Mamy nasz odkurzacz, mamy wąż. Tym wężem będziemy wypompowywali wodę. Z racji tego, że jest on mniejszy niż zalecany, czyli pompa ma problemy z wyrzuceniem wody, musimy bardzo powoli zbierać tą wodę z tego miejsca, tak żeby nie przelać silnika, turbiny. W tej pompie tutaj w środku zejdzie się trochę, zanim ona będzie w stanie wypompować całą wodę. Mamy tu jakieś tam minimalne zanieczyszczenia. Tu jest pompa. Działa. Sytuację. Mamy odkurzacz. To sito spełnia swoją funkcję, no bo, że tak powiem, odseparowuje nam te zanieczyszczenia. Tu woda stoi w tym sicie, tutaj wewnątrz mamy pompę, która ma tylko troszkę wody. W momencie, kiedy wyjmiemy to sito tak, żeby móc z tym pracować, to odkurzacz bez żadnego zabezpieczenia, tym samym pompa będzie po prostu wypompowywała ten syf, no inaczej tego nie nazwę, no tą rurą, tak? Nie trzeba chyba nikomu tłumaczyć, zaraz zrobimy próbę. Co się stanie, jeżeli wciągniemy całe tutaj zanieczyszczenie, tylko tutaj? Tylko to tutaj. Ile tego będzie i czy faktycznie pompa da radę, czy nie będzie stała w piachu? Bo moim zdaniem używanie odkurzacza strażackiego do czyszczenia kostki, no w takim wypadku może mieć uzasadnienie. Natomiast nie wyobrażam sobie czyścić kostki brukowo, podpinać tego typu urządzenia do Surface'a. Super. Zobacz.
Niestety. Musieliśmy.
Miareczkę i przelać.
No ale woda tutaj, sitko jest naprawdę bardzo drobne w tym plastiku. Ale pokazują na filmikach, jak to sobie z tym doskonale dają radę.
Poczekaj jeszcze chwileczkę. Jeszcze wyciągniemy to.
To nie jest jakaś
No, żebyśmy nie porwali.
folia, kosztuje z 1000 euro.
No, dosyć drogi jest ten worek.
Może nie 1000 euro, bo żartuję, ale to jakieś absurdalne pieniądze. Czy ona się nadaje do takiego wyciągania takiej zawiesiny, tak? Ale nie do wyciągania piachu.
Tak. Dobrze, ja to pójdę wylać.
O, patrzcie, to jest nasza folia. Ma takie drobniutkie. A tu mamy naszą pompę. No i teraz wiem, że chyba Nilfisk ma tą pompę oddzieloną od reszty, jak gdyby odkurzacza. To jest takie naczynie z dziurkami. No, pełni ono pewnie funkcję, no bo poprzepuszcza trochę tej wody. Natomiast jeżeli popracujemy kilka godzin takim sprzętem, to ta pompa będzie stała dotąd w piachu. O! Andrzej jedynie wyciągał wodę z tej kratki tutaj, bo niestety, ale odpływ nie działa. Pompa jest już tak zapchana piachem na samym dnie. Zaraz wam pokażę. Jak tylko wleję tą wodę, jak to wygląda, że nie ma już siły po prostu wypompowywać. To znaczy wirnik jest zanurzony w piachu. Coś tam się kręci, ale nie tak.
Robota skończona. Woda już nie stoi. Poradziliśmy sobie. No i co? No i trzeba się zbierać do domu. I to na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do oglądania kolejnych. Mam nadzieję, że Was to jeszcze nie znudziło. Do widzenia Państwu.